Dominik Montilio dorastał na Bruklinie w latach 50., nie znał życia poza mafią. Włoska mafia oznaczała dla mnie rodzinę, bo należeli do niej wszyscy moi krewni, kuzyni i wujowie. Dominik trafił pod skrzydła wuja Antoniego Nino Gaggiego, który był na dobrej drodze do zostania capo w rodzinie Gambino. Mieszkaliśmy wszyscy w jednym domu. Zajmowałem z matką pokój na środkowym piętrze. Nino mieszkał w piwnicy. Przerzucał się od skrajności w skrajność. Albo kogoś przerażał, albo uwielbiał. Żadnych stanów pośrednich. Kilka kilometrów dalej, na Long Island, w rodzinie Colombo dorastał Michael Francese. Jego ojciec John Sony Francese był prawą ręką szefa rodziny. Tata był ważną figurą. Interesowali się nim stróże prawa i dziennikarze. Wyrastałem pod czujną obserwacją policji, ale ojciec nie pozwalałby, to wpływało na nasze życie. Był wspaniałym tatą. Idealizowałem go i nienawidziłem policji. Założyciele mafii w Ameryce byli przodkami ludzi pokroju Dominika i Michaela. Włoskimi imigrantami, którzy.